Cześć moi kochani, z tej strony zawszeOki, a dziś na odcinku będzie slime. Dziś jestem ubrana na czarno. Dlaczego? Ponieważ przechodzę jakąś wewnętrzną żałobę ze względu na fakt, że wybrałam się ostatnio na sklepy i wybrałam się do Empika sprawdzić, co mają z nowości takich slime'owych, jakieś takie fajne, ciekawe rzeczy, może będą ciekawe ceny, Black Friday i takie tam. I okazuje się, że znalazłam takiego oto slime'a w takim małym pudełeczku, zwykły slime, do którego wystarczy nalać wody i kosztował on aż 10 zł. Naprawdę? Takie maleństwo? Moim zdaniem to jest wysoka cena. Zdecydowanie, ponieważ takie rzeczy już są za 2-3 zł, a nawet taniej w Biedronce. Zestawy z dodatkami, z brokatem i z wszystkim, a tu jest taki zwyklak. Ale wzięłam go przetestować, ponieważ nie wierzę własnym oczom, że po prostu takie coś może kosztować 10 zł. Wydaje mi się, że jak na te wszystkie slimy, gdzie w różnych tam swoich kosztach przepłaciłam, to uważam, że już po takim doświadczeniu swoim finansowym, gdzie płacę za te wszystkie zestawy, uważam, że ten nie jest wart tych 10 zł, niezależnie jaki tam będzie super slime, ponieważ moim zdaniem to jest za wysoka cena. Nie przeciągam, zaczynamy się bawić. Ten mini pojemniczek wygląda następująco. Słuchajcie, szału nie ma. Zobaczcie, jaki on jest mały, to raz. Mogę go w jednej ręce przytrzymać. Druga sprawa, no ma tylko jedną saszetkę w środku i instrukcja obsługi polega na tym, żeby ją wysypać, następnie zalać wodą 50 ml, wstrząsnąć i oczywiście zostawić na wolnym powietrzu, czyli rozumiem, że po prostu odkręcone na 10 minut. Co jest takim standardowym, takim wiecie, slime'em z Biedronki, więc nie wiem, czy to będzie w porządku rzecz. Próbuję teraz oczywiście ten papierek ze środka wyciągnąć, ale to jest najtrudniejsza rzecz ever, tutaj się okazuje. O, dobra, udało się. Sami zobaczcie, na samym dole tej instrukcji obsługi, zobaczcie, paznokieć, który mi się złamał. Jest napisane, aby zostawić to na wolnym powietrzu. Więc nie wiem, jak to mam rozumieć. No niby tutaj nie ma tego pokazane na obrazku. Pozostaw na powietrzu przez 10 minut. Twój slime jest już gotowy. No dobra. Plusem jest to, że tu jest taka naklejka, gdzie jest ta miarka. Więc sami sobie zobaczcie, jest tutaj wyznaczone tak do 90 ml. Jest saszetka różowa, były naprawdę różne saszetki, bardzo różne, ale muszę iść po nożyczki. Dobra. Ja uważam, że to jest bardzo drogie, no ale wsypuję proszek. Następnie leję wodę.
Szybko zamykam i trzęsę tym przez 10-15 sekund, tak jak jest na opakowaniu. Nie wierzę, że taki mini slime jest za 10 zł, naprawdę. Okej. Nie ma chyba grudek. Jest w porządku. Udało się wszystko wytrząść. No dobra, i teraz na świeżym powietrzu na 10 minut. Więc ja odliczam zegarek i wracam za 10 minut. 10 minut później mamy taką zawiesinę. I wygląda to nawet w porządku. To sobie tak stygło jak galaretka. Słuchajcie, no spodziewałam się takiego efektu. Ja uważam, że takie slajmy, no nie wiem, nie są bardzo satysfakcjonujące. Nie są atrakcyjne aż tak. No ale dobra, to są slajmy typowo, ja pamiętam, z Biedronki. One prędzej są taką galaretką niż, wiecie. Rzadko mi się zdarzyło, żeby ten slime był w porządku. One bardzo szybko się niszczą. Też często to pisaliście w komentarzach. Boże, z tego jednego paznokcia wygląda to jak ziemniak, ale musiałam go ściągnąć, bo go sobie złamałam, więc tragedia, więc wybaczcie mi, zaraz idę do kosmetyczki, więc niebawem będzie nowy. Ten, kto nie ogląda filmów, a pisze tylko, że o moim paznokciu, no to sio. <laughs> Ale zobaczcie, wiem, że teraz ten slime zachowuje się bardzo ciekawie, jak modelina, jednak tak po prostu no jest, bo jest. Zobaczcie to. Ja lubię ten dźwięk wydawać, czyli na koniec jak się coś uda. Ogólnie uważam, że ten slime jest za drogi. To jest na pewno jedna sprawa. 10 zł to jest wysoka cena, więc jeżeli go chcecie, szukajcie go na promocji, bo to jest bardzo łatwy, szybki i prosty do zrobienia ten slime. Druga sprawa, taki plusik tego wszystkiego jest ten pojemniczek, no ale to też dalej nie jest wart swojej ceny. Trzeba go oczywiście wyczyścić, jeżeli chcecie na inne slajmy. Ja na razie do kolekcji całej swojej slime będę przetrzymywać tutaj w tym pojemniczku. No ale ja wiem, że to są te slajmy takie felerne, które za jakiś czas zrobią się mega gumowe. No i tak jakby zabawa nim nie będzie długa. Teraz jest on w porządku, ale moim zdaniem takie 6 na 10 bym powiedziała. Daję go sobie tutaj do pojemniczka. I uważam, że to jest dla mnie po prostu, to jest jakiś taki żart od Empika, że serio wypuścili w takiej cenie mini slime. Dajcie znać, co o nim sądzicie. Uważam, że to jest taki slime dla osób, którym totalnie nie wychodzą slimy i chcą się czymś pobawić, to uważam, że to jest super, bo z tego na 100% wyjdzie slime. Dajcie znać, czy kupiliście, czy macie, a my widzimy się w kolejnym świątecznym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć kochani, pa!